Przez ostatnie chyba trzydzieści lat praktycznie wszyscy producenci motocykli budowali swoje nakedy na bazie motocykli sportowych. Tak zrobiło Ducati na początku lat dziewięćdziesiątych, powstał Monster po obdarciu z owiewek supersportowego Ducati. Tak robili później inni producenci, również japońscy, a teraz brytyjski Triumph zrobił kompletnie odwrotnie. Postawił ten motocyklowy świat do góry nogami i na bazie swojego flagowego nakeda, czyli Speed Triple R S, stworzył ten oto motocykl, czyli Speed Triple R R. Motocykl sportowy, aczkolwiek z takim troszeczkę retro stylem. Na pierwszy rzut oka dwa kompletnie inne motocykle, ale jak spojrzycie w dane techniczne, to dwa praktycznie takie same motocykle. Tu jest ta sama rama, te same hamulce, dokładnie ten sam silnik, który i tu, i tutaj generuje maksymalnie sto osiemdziesiąt koni mechanicznych mocy. Wyświetlacze, zestaw przełączników na kierownicy, to również w tych motocyklach jest identyczne. No podstawowa różnica, ale bardzo duża, to jest oczywiście wygląd, styl tych motocykli, no i pozycja za kierownicą, a w związku z tym również trochę przeznaczenie tych maszyn. No i właśnie nad tym przeznaczeniem dziś przede wszystkim chciałem się zastanowić. Speed Triple R S chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. No motocykl legenda. Legenda, która zaczęła się w połowie lat dziewięćdziesiątych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym świat ujrzał Speed Triple dziewięćset. Później na Speed Triple jeździł między innymi Tom Cruise w Mission Impossible. Pokochaliśmy ten motocykl, ale współczesny Speed Triple R S z tamtym z lat dziewięćdziesiątych ma już naprawdę niewiele wspólnego. Na przestrzeni lat zmieniało się tutaj bardzo dużo. Stylistycznie również. Zniknęły te dwie okrągłe lampy z przodu, bardzo charakterystyczne. Nie wszystkim podobała się ta nowa, ale później chyba wszyscy ją zaakceptowaliśmy. Dla mnie w tym momencie teraz jest to już równie charakterystyczny element tego Speed Tripla, co ta podwójna okrągła kiedyś, dawno temu. No ale przede wszystkim zmieniało się tutaj również to wyposażenie. W tym momencie mamy tutaj cały pakiet elektroniki, regulowaną wielostopniową kontrolę trakcji, wheelie control, A B S działający w zakręcie i te wszystkie inne rzeczy, które musi mieć współczesny, potężny naked bike. Oczywiście zmiany obejmowały też jednostkę napędową. W tym momencie ten silnik generuje maksymalnie sto osiemdziesiąt koni. I jeśli jeździliście na wcześniejszych Speed Triplach, To taką pierwszą rzeczą, na jaką zwrócicie uwagę, jest to, że ten silnik ma teraz więcej mocy maksymalnej i tam u góry daje mocniejszego kopa i ma ostrzejszego pazura. Za to ten dół nie jest już teraz tak mocny, tak potężny, jaki był wcześniej. Jeśli kochaliście bardzo mocny, agresywny dół w Speed Triplach, to w tym najnowszym może Wam tego dołu troszeczkę brakować. Ten silnik naprawdę lubi być wkręcany na wysokie obroty. Jakość wykończenia, dbałość o detale, o drobiazgi, no to w ogóle nie tylko w Speed Triple R S-ie i R R-ze, tylko ogólnie, generalnie we wszystkich współczesnych Triumphach to jest naprawdę na najwyższym poziomie w tym momencie i za to współczesne Triumfy uwielbiam. Jak się tutaj rozejrzycie, to logotyp Triumpha widać wszędzie. Tu na wyświetlaczu, tu na kierownicy, tu na wlewie zbiornika paliwa, nawet tu na podnóżku kierowcy maleńki wygrawerowany logotyp Triumpha. Dużo takich niuansów, drobiazgów, przełączniki na kierownicy oczywiście bardzo ładnie podświetlone, świetnie widoczne w nocy. Klamka przedniego hamulca, zobaczcie, tutaj są nawet dwie regulacje, nie tylko jedna. Jedna dotyczy położenia tej klamki, druga dotyczy tego, w jaki sposób ten hamulec będzie reagować, jak go będziecie czuli pod palcami prawej dłoni. No tych rzeczy jest tutaj mnóstwo i można się naprawdę tym rozkoszować, długo o tym opowiadać. To nie jest taki zwykły, toporny motocykl, który dostajecie nakeda i proszę, dwa koła, silnik, kierownica, tylko tu naprawdę tych smaczków jest mnóstwo. Można to pokochać. Speed Triple tysiąc dwieście R R. Dalej ta sama historia, tak jak powiedziałem, we wszystkich współczesnych Triumphach. I tutaj ładna tabliczka. I tutaj wspornik tej tablicy rejestracyjnej. To jest często newralgiczny punkt w wielu motocyklach. Taki brzydki, plastikowy odwłok. No tutaj nawet ten wspornik jest solidny, masywny, ładnie wygląda. Mam wrażenie, że mógłbym podnieść ten motocykl, chwytając za ten wspornik tablicy. No to wszystko robi nie tylko dobre, ale wręcz bardzo dobre pierwsze wrażenie i aż chce się z tym motocyklem obcować. To nie jest tak, że R R jest taki sam jak R S, tylko z troszkę bardziej pochyloną pozycją. Nie, to nie jest pozycja między nakedem a sportem. To jest pozycja jak na sporcie, bo to jest sport i to trzeba zaakceptować.
Tutaj dla wielu osób będzie po prostu mocno niewygodnie. Mocno obciążone nadgarstki, barki, to może boleć, jak ktoś jest nieprzyzwyczajony do takiej pozycji. Ja akurat taką pozycję lubię. I ja bardzo chętnie spędziłbym na tym motocyklu dużo czasu, pewnie nawet cały sezon, ale nie uprawiałbym na nim turystyki krajoznawczej. Nie chciałbym wsiąść tutaj i pojechać tak jednym strzałem sześćset czy siedemset kilometrów, bo na pewno by mnie bolało, pomimo że lubię taką pozycję. No tak czy inaczej trzeba zaakceptować, że R R jest ścigaczem wyglądającym retro, wyglądającym stylowo, takim, którym można pojechać na dobrą kawę do kawiarni i jest takim trochę właśnie coffee stylu, ale on jest jednak ścigaczem. I mówię to z pełną odpowiedzialnością za swoje słowa, że jest ścigaczem. To znaczy ten motocykl, jestem o tym przekonany, znakomicie odnajdzie się na torze, bo zobaczcie, co się tutaj dzieje. I hamulce, i to półaktywne zawieszenie. No tutaj wszystko jest w najwyższej specyfikacji, z najwyższej półki, więc nie ma powodu, dla którego Speed Triple tysiąc dwieście R R nie miałby konkurować z supersportowymi litrami. Mówię tutaj o supersportowych motocyklach R jeden C, C B R C i tak dalej, i tak dalej. Ja podejrzewam, chociaż nie powinienem chyba tak gdybać, nie testując go na torze, ale podejrzewam, że na R jeden C, Fireblade'zie i na tysiąc dwieście R R pewnie kręciłbym podobne czasy, dlatego że ten motocykl tylko wygląda tak trochę retro, ale jeżeli chodzi o jego możliwości, potencjał sportowy, jego parametry, no to w nich już nie ma nic retro. Elektronika również jest identyczna w R R i w R S-ie. Kilka zmiennych trybów jazdy, kontrola trakcji, którą można regulować, wyłączyć. No wiadomo, te wszystkie nowoczesne bajery. Teraz zauważyłem, że tu jest nawet tempomat. Tak, możecie sobie ustawić na tempomacie sto czterdzieści i pojechać na wycieczkę. Jest też quick shifter i tu, i tam, działający i w górę, i w dół. I przed chwilą miałem problem tutaj z działaniem tego quick shiftera na wysokich obrotach. Nie wiem, co się wydarzyło, muszę to zgłosić, być może kwestia jakiegoś podregulowania. Ta rama, ona tak troszeczkę udaje kratownicową, że niby, ale to nie jest kratownicowa rama. To jest normalna aluminiowa rama, identyczna tu i w R S-ie. No i to, co najważniejsze, to dzięki czemu ta tylna felga jest tak pięknie wyeksponowana, czyli oczywiście monowahacz. Gdyby tu jeszcze poprowadzić jakiś akcesoryjny wydech, który bardziej by ją odsłonił, to byłoby pewnie jeszcze piękniej. No, jakieś pole tutaj do tuningu dalszego wizualnego oczywiście jeszcze pozostaje.
Potencjał tego stuosiemdziesięciokonnego silnika i potencjał tego podwozia i potencjał wielu rzeczy, które te motocykle mają na wyposażeniu, na drogach publicznych, czy tym bardziej w mieście, jest absolutnie nie do wykorzystania. No nie da się po prostu. Ja już nawet nie mówię o tym, że nie łamiąc przepisów, ale generalnie się nie da. Tymi motocyklami można jeździć na torze i one z całą pewnością bardzo lubią jeździć na torze. I teraz pytanie, po co w takim razie nam taki motocykl?
I'm in my element, yeah. I'm in my element, yeah. I'm in my element, I'm in my element, yeah. I'm in my element, yeah. I'm in my element, yeah. Keep that same energy. I'm in my element, ooh, yeah. I'm in my element.
Przecież już odpowiadałem na podobne pytania. No jak to po co? Po to, żeby je mieć i żeby się nimi cieszyć, żeby schodzić do garażu i myśleć sobie, ale mam fajny motocykl. No o to chodzi. Chodzi też o to, żeby od czasu do czasu pojechać sobie na tor, na track day. Nie żeby brać udział w wyścigowych motocyklowych mistrzostwach Polski, tylko po to, żeby po prostu spędzić dzień na torze i świetnie się bawić. Do tego służą te motocykle. Jeśli chcecie jeździć na nich tylko po ulicach, to okej. Znam ludzi, którzy mają Ferrari i wcale nie jeżdżą nim na tor. Tak też się da. Dzięki tym wszystkim systemom jeździ się tymi motocyklami bezpiecznie. No ale zapomnijcie o tym, że wykorzystacie sto osiemdziesiąt koni mechanicznych mocy na ulicy. Charakterystyka oddawania mocy tego trzycylindrowego silnika chyba trochę bardziej pasuje mi do wersji R R. Wolałbym, żeby R S miał trochę bardziej mięsisty dół, a niekoniecznie, żeby lubił być kręcony tak wysoko. Do R R-ki to bardziej pasuje. No ale dobra, czepiam się. Generalnie ten silnik po zmianach może konkurować w tym momencie z najpotężniejszymi nakedami na rynku i chyba o to chodziło, no bo przecież najpotężniejsze nakedy na rynku mają tak od stu sześćdziesięciu do okolic dwustu koni i no taki trend trzeba, dlatego R S tyle ma. Jeżeli z kolei chodzi o ten motocykl, no właśnie, jaka jest konkurencja Speed Triple tysiąc dwieście R R? Jedyne, co w tym momencie tak naprawdę przychodzi mi do głowy, to M V Agusta osiemset Super Veloce. Ale to tylko ze względu na wygląd, ona jest też takim trochę retro ścigaczem, no ale ona ma znacznie mniej mocy, kilkadziesiąt koni mniej, no i nie za bardzo jest co porównywać.
Gdybym dziś miał kupić motocykl dla siebie i kierowałbym się sercem, to kupiłbym właśnie tysiąc dwieście R R. Ten motocykl skradł moje serce już kiedy zobaczyłem go po raz pierwszy, jeszcze na zdjęciach. Kiedy go zobaczyłem po raz drugi i obejrzałem te wszystkie detale, smaczki, to już w ogóle się w nim zakochałem, a teraz kiedy jeszcze na nim pojeździłem i się okazało, że on ma takie możliwości i taki potencjał, którego ja chyba nie jestem w stanie w ogóle wykorzystać, czyli szybko by mi się nie znudził, no to już w ogóle stwierdziłem, tak, to jest to, to jest motocykl, który chciałbym mieć w swoim garażu, ale tak jak powiedziałem, kierując się sercem. Dlatego, że jasne, mógłbym go używać do wszystkiego, jeździć nim na kawę, pojechać nim na track day i jeździć nim na co dzień po mieście, ale kompletnie odpada na nim turystyka. No jest niewygodny, co tu dużo mówić. Wygodniej byłoby pewnie na Speed Triplu, ale Speed Triple ma większą konkurencję, no bo nakedów w tej kategorii mocowej na rynku mamy całkiem sporo, dlatego jemu będzie chyba trudniej. A on wstrzelił się w niszę, bo nie ma retro ścigaczy. Znaczy teraz już jest. Przecież motocykle kupuje się sercem, tak sobie teraz myślę, bo gdyby ktoś kupował tylko rozumem, to wziąłby do miasta skuter, trzysetkę, no i wszystko. A skoro sercem, to biorę tą R R-kę. To znaczy nie biorę, bo nie mam wolnych osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych, więc zaraz się z nią rozstanę. Tak czy inaczej, drogi Triumfie, pewnie i tak nikt z Was nie rozumie po polsku tam w Wielkiej Brytanii, ale róbcie dalej motocykle tak wysmakowane i tak fajne, zadbane w detalach. To jest naprawdę fajne. Takich motocykli chcemy. Dziękuję. Do zobaczenia.